A z tej strony ja, Antos, i witam was w drugim już odcinku z naszej serii Minecraft Survival z... Dobra, to ty zacznij, ja zatrzymam. Ty pierwszy, rób intro. Dobre. Dzień dobry, z tej strony ja, Antos, i witam was w drugim odcinku z Minecraft Survival z Darkerem. Dobry. I w tym też bierze udział z Hexu, którego dalej z nami nie ma. Z wiadomych przyczyn. No dobra. No to jak już jesteśmy w kolejnym odcinku, a przy żegnaniu się w tamtym odcinku mieliśmy Mineshafta. Więc teraz tego będziemy przeszukiwać. I mam name taga i kolejnego diaksa. I w sumie teraz jeszcze zbieramy diaksy dla Darkera. Zbieram dla niego diaksy, bo jestem dobrym człowiekiem. Ja tu jestem milutki. O, on... Why? A name tag przyjmiesz chociaż, bo mam dwa. Diaksów nie przyjmie. Diaksy niby nie? Znalazłem ci się. Oj, kolejne diaksy znalazłem. Nie mów, że nie przyjmiesz diaksów. Mam 8 diaksów i dla ciebie zbieram na zbrojkę. I na pulsy. Jak nie przyjmujesz? To trudno.
Nie będę cię do niczego zmuszał. Ile jest na 8 plus 7 to jest 15, 24 diamenty potrzebuję. Mam 8 dopiero. Więc niezbyt ciekawie, bo do 24 nam jeszcze troszkę brakuje. Ale widzieliście, jakie to było tajemnicze. Ja sobie po prostu idę trochę, robię obrót 180 stopni. Się nie robię obrotu, tylko po prostu się żegnam i nagle o, mineshaft. Dobry. Nagle. Zaczynałem żegnać. Nie pożegnałem. Pożegnałem się troszkę później. Ale moim zdaniem było chyba warto tutaj zacząć kolejny odcinek. Poszukać diaksów na zbrojkę. Ja jestem w dosyć fajnej lokalizacji do szukania diaksów. I chciałem być dobrym kolegą. I wykopać dla Darkera trochę diaksów, ale on powiedział, że tego nie przyjmie. Aha. Ten filmik już będzie trochę krótszy. Cholera? 13. To podzielić w 4. Od razu mówię. Życzyłbym, gdybym wiedział jeszcze, gdzie jesteś. Tepnę się, tylko jestem w bardzo fajnej lokalizacji diaksów. Że w Minecrafcie nie ma czegoś takiego, że możesz jakby rzucić komuś na odległość, powiedzmy, diaksów. To było fajne, to było fantastyczne. By tak poprawiło mój humor teraz. Jestem w takiej kopalni pięknej. Szukam diaksów. Muszę iść do Darkera. Nie lepiej wysadzić po prostu creepera? Byśmy na tym jeszcze zaoszczędzili.
Dobra, mogę się do ciebie tepnąć. No spokojnie. Okej. Dobry. Gunpowder, piasku nie mam. Masz tu jeszcze 9 diaksów. To ci... Jak ty nie złapałeś? Złapałeś. Nie mam gunpowdera. No musisz mieć. To jest problem, że musisz mieć. Nie. Ja jestem w tym ohydnym miejscu, w którym już byłem. Nie wiem, gdzie jest mój wcześniejszy ten. Ale... Mnie uderzyłeś. Nie. Nie, no dlaczego jesteś taki niemiły? Nie chciałem, a wiesz, że ja wiem, gdzie tam ta jest lokalizacja. Ci tylko powiedzieć. Stary, ja mam siekierę, jeszcze mam diaksowy ten, jak ja cię trzasnę. Siekierą. Ja ci przejmie bazę. Wiesz, to może bardzo szybko traci tą tajną bazę. Już nie będzie taka tajna, bo ja ją przejmę i będzie dla mnie tajna. Zbuduję większe zabezpieczenia i nie będziesz nawet wiedział, że to jest moja baza. Nowa. Chciałem być miły, chciałem ci przynieść gunpowder. Ale nie mam. Będę musiał i znowu szukać. Czego mi się nie chce robić, bo idę czegoś szukać. Tak. Co jest? Mogę, dobra. To się wytnie. Spokojnie. Tak!
To jest dalej chyba ten sam cave, tylko po prostu się skopujesz na dół, a tam gdzieś jest zejście. Gdzieś gdzie indziej. Taki scenariusz by pasował, moim zdaniem. Trzeba znaleźć jedzenie, ale już widzę je. Chyba. Mam nadzieję, że to coś będzie moim jedzeniem.
A tak wiesz, że ty w ogóle nie... Już pewnie masz lodowaty ten taki kurczak.
Aha.
A ty co ci wołał?
Podgrzeję Nagrywam.
Ja ci wołam. Przecież ja taki grzeje drogie danie, nie?
Ja się spalę. Już ta krowa uparta. Się dwie zapaliła od jednego ognia. Nie, drzewo się pali. Być nie może. Uuu, ajajaj. Znalazłem wioskę. Coś zwierzęta. Oglądaj tej serii. Że mam 3 dyski muzyczne? Taka ciekawostka. Jest, mam łóżko. Dobra, mam punkt odrodzenia tutaj. Cześć, teraz budujemy naszą bazę. Jest i Mariusz, którego nie będę klepał, bo mi już nie jesteś potrzebny. Nie, Mariuszu. Teraz jedyne, co mi jest potrzebne i co zaraz se skraftuję, to jest motyka. Diamentowa. Bo wiesz, flex. Sobie jakiegoś villagera zrobimy nasz tymczasowy domek. Zrobimy, nie wiem, w kościele będzie nasz nowy dom. Taki pseudo. I tutaj skończę film, bo dzisiaj taki króciutki, teraz taki króciutki. No to do zobaczenia. Widzimy się w trzecim odcinku. Do widzenia.
A ty w tej chwili do kuchni. W tej chwili.
Ja nie mogę, nagrywałem. Dobra, ja potem zrobię trzeci odcinek. Krótki. To jest jakby, to będzie taka kontynuacja.
Chłopaki, kto mnie wyrzucił z serwera? Kto mnie wyrzucił z serwera? No. Też? Dostałem bana na serwerze, ale okej. Trochę dziwne. W co gracie? Pozdro 600, dzięki. W co grasz? FMC? I w co gracie? Tak. Spoko. Twoja rola się nazywa identycznie jak ty, ale okej. Gracie potem bedy? Spoko. To od kiedy istnieje wersja 1? Co jest? 1.18.1 czy 1.18.2? Tak. Shopping. Shopping. XD. Jak się czujesz? <clears throat> Darker. A wy już tam macie dobre itemy, czy... Toczko.
Nie wiem czemu, ale ja w ogóle nawet nie mogę wejść na ten serwer, o ile wpisuję nawet dobre IP.